Witam. Słuchajcie, dzisiaj tak króciutko na tapecie Volkswagen Sharan M K jeden jeden dziewięć T D I, ten dziewięćdziesięciokonny. Słuchajcie, tutaj wymiana przegubu w tym samochodzie. Dlaczego postanowiłem nakręcić ten filmik? Ano dlatego, że sprawa rozgrywa się o tutaj te podkładki, ponieważ tutaj ściągnąłem osłonę przegubu i niestety, ale tutaj jest chyba to niekompletne. Dlaczego? Dlatego, że widzimy tutaj zabezpieczenie, tak, tu jest zabezpieczenie, jest taka tutaj tulejka plastikowa, o, i tyle. Natomiast w komplecie, który dostałem tutaj razem z przegubem, jest owszem zabezpieczenie, jest taka sprężynka tutaj, znaczy sprężynka, podkładka sprężująca, ona jest wygięta, jak widzicie tutaj w jedną stronę do kciuka, dać. Oraz jest ta tulejka. Więc jak to powinno być założone poprawnie, uważam. Więc najpierw ten właśnie pierścień metalowy wygięciem tutaj do tej tutaj, do tego frezu, który jest na półosi. Oczywiście ja to zaraz wszystko wyczyszczę, tylko chcę Wam pokazać, jak to bym założył. O, w ten sposób. Następnie tulejka. Tulejka. No i co? No i później nowy pierścień zabezpieczający. Znaczy nie pierścień zabezpieczający, tylko tutaj ta sprężyna zabezpieczająca. I powinno to działać. Także tutaj też no, nie znalazłem niestety nigdzie na internecie, jak to powinno być złożone. Myślę, że, że tak jak tutaj właśnie będzie to miało, spełniało swoją funkcję. O, może tak. No i oczywiście poleci tutaj nowa osłona, smar i tak dalej. Także jakby ktoś miał jakieś uwagi czy jakieś spostrzeżenia, proszę o komentarz pod filmem. Dzięki serdeczne, pozdrawiam.